Robię ranking toalet, przy okazji pozdrawiam te dziewczyny tutaj, najczęściej mi komentują filmiki i naprawdę bardzo po prostu uwielbiam Was. Mam nadzieję, że lepiej mnie słychać z tym mikrofonem. Jeśli nie, to napiszcie w komentarzu, nie obrażę się. I tu macie mojego Instagrama, możecie wbić. Dobrze, tutaj mamy y, kibelek z Mercedesa. Nie wiem. Nie wiem, nie podoba mi się w ogóle. Ale widać, że jest wygodne, także wygodnie by się wszystko robiło, ale damy tak pomiędzy, bo mi się wizualnie tutaj nie podoba. Mm, O, to wygląda już tak ładniej. Dałabym to na taką trójeczkę albo dwójeczkę nawet, ładne to jest. Yy, podwójne kible, fajnie, fajnie. Mogłabym po prostu się z kimś wysikać i trzymać za ręce. Bardzo ciekawe, ale nie, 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 dziewiątkę dajemy. Yy, toj, toj, nienawidzę toj tojów, dziesiątka. Dalej, takie yy, dla dzieci bardziej, ósemka, nie podoba mi się to. O, taki złoty tron. Czwóreczka. Jakoś mi się tak yy, aż tak bardzo. O, takie różowe, jedynka, piękne. Truskawka. Szóstka, bo może być gorsze, ale nie jest takie złe. O fu, hu, huj. Siódemka. O, nie mogę już zaznaczyć, widzicie? Zawsze mi się w połowie psuje to. Nie wiem, o co chodzi.